Marczix. Dzień dobry, witam, to ponownie ja. Witam was w kolejnym odcinku z SCP Containment Breach. Na samym początku chciałbym was przeprosić za hałasy, które będą w tle, ale jest pies i suszarka działa, no. Tak więc zaczynamy nasz odcinek. W poprzednim skończyliśmy lighta. No i tutaj mamy taki kod, ale nie wiem, jaki wpisać mam. Więc jedyne przejście to Main Entrance Tunnel. I właśnie sobie nim teraz przejdziemy. Sobie zapiszemy grę. O nie. Czemu ten dziadesz taki jakiś dziwny jest? Do you feel like something is following you? Okej, boję się. Gdzie ja jestem? Matko. Boję się. Kurde! Gdzie tu wyjście? Gdzie ja jestem? Nie, ja nie chcę iść do dziadysza. O nie, jego oczy! Widziałem jego oczy! Czemu jest taka muzyka? Co tutaj jest? Przepraszam bardzo. Jak to wie, zaczekać. Czekać, czy tutaj coś... To może mi się przydać. Okej, to nie chcę. Jeszcze. Wow. Okej, gdzie ja jestem? O! Doktorek. Dobra. Czy ja chcę do niego iść? Tutaj są te śmierdzące zombie, które mnie poprzednio zabiły. Dobra. Dobra, zrobiła się światłość. Kurde, nie, źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem. Oj, ja to bardzo źle zrobiłem. Bo teraz te zombie będą mi truć dupę. Muszę jeszcze, kurde, ty... Winda. Kurde. Z Mina Generators, okej. Ja już się tutaj znam. Ale najgorsze właśnie są te zombiaki. I teraz doktorek tu wyjdzie z tej windy. No hej. Czekałeś? Nie, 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 nie. Ty gnoju, won. Nie, nie. Nie, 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 nie. Dajcie wy mi żyć. Dajcie wy mi żyć. Dajcie mi żyć. Dajcie mi żyć. Proszę, zostawcie mnie. Jestem strasznie niesmaczny. Jeżeli mnie zjecie, dostaniecie raka.
Szybko! Szybko! Nie, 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 nie. On już tu szedł. On już tu szedł! Okej, mamy jakąś windę. Elevator, okej, jest zepsute, no oczywiście wszystkie windy w tej grze są zepsute. A keycard, keycard, mam keycard. A, dobra, to tam jest dziadysz, okej. O. Oj. No, ochroniarz ma przesrane. Panie ochroniarzu, spokojnie. Panie ochroniarzu. Nie, to nie pomoże. O nie. O nie. No, trochę tutaj krwi. On, off. Nie wiem, co to daje, ale okej. No dobra, zrobię to dla was. A, bo tu coś jest. Ej, ty! Ej, bo się nieśmiałek zblokował. Patrz, patrzę się na ciebie. Ej, no i co mi, głupku, zrobisz? Ale brzydka morda. Brzydka morda. No ej! Halo! W co sobie grasz? W Minecrafta? Słuchaj, polecam ci ściąć na początku drzewo. Może tutaj? No, zamyślony jest tą rozrywkę. O! Dobry. O. Panie nieśmiałku? A może pan coś by zjadł, bo tak jakoś... No chudy pan jest, no wie pan, no. No trzeba jeść, odżywiać się. Może ja kanapki zrobię. Albo nie, tosty. Zbliża się... No dobra. Widać, nieśmiałek nie jest głodny.
Nie, nie, nie. Chyba jestem w dupie. Chyba jestem w bardzo dużej dupie. Taka szeroka. No to On jest chyba za mną. A! Nie, nie. Nie, no jak to wytłumaczyć widzom, no. Dobra. Siema, doktorku. Dobra. Chyba mnie zostawi. O nie. Głupi doktor nie przejdzie. Głupi, głupi. Dobra. Tu coś jest. To chyba ten 966. Nie chcę z nim mieć w ogóle do czynienia. W żadnym wypadku. Maintenance room. Keycards. Czekaj chwilę, co to jest? Nie. Czekać. Ale czy tym... Nie, daj mi przeczytać. Nie dasz mi przeczytać. Co nie? Nie, nie da, nie da, on nie da. Tu jest ten dzwon, nie. On, ja wiecie co? Ja już go... W dupę, nie. Co tu jest napisane? Doktor S, no nie. Może tak 500? No tak, brakowało ciebie, co nie? A, okej, chyba się zblokowałem i chyba to umieranko time. Tak, dokładnie tak. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych. Cześć!